Trzeci Synod Diecezji Sandomierskiej. Ewangelizacja w środowiskach lokalnych. Ruchy i stowarzyszenia. Ruchy religijne i stowarzyszenia katolickie, zgodnie ze swoim charyzmatem i statutami, stanowią dla wiernych środowisko, które daje im możliwość pogłębionej formacji w wierze, słuchania Słowa Bożego, rozwoju życia modlitewnego i doświadczenia braterskiej wspólnoty. Ruchy i stowarzyszenia pozwalają swoim członkom na odkrycie i ożywienie ich chrzcielnej tożsamości i wynikającego z niej powołania do głoszenia Ewangelii. Poszczególne ruchy i stowarzyszenia działające w diecezji stanowią zatem niezbędne narzędzie do pogłębienia wiary w parafiach, większego zaangażowania poszczególnych wierzących w życie Kościoła i ożywianie wiary w sercach tych ochrzczonych, którzy zaniechali praktyk religijnych. Centrum Ewangelizacyjne Świętego Augustyna w Sandomierzu, współpracując z proboszczami, wikariuszami, moderatorami i opiekunami grup duszpasterskich, a zwłaszcza z Radą Ruchów i Stowarzyszeń Katolickich Diecezji Sandomierskiej, czuwa nad budowaniem jedności między poszczególnymi wspólnotami w podejmowaniu ewangelizacji poprzez planowanie, koordynację i realizację działań ewangelizacyjnych, inicjowanie działań formacyjnych, szczególnie dla animatorów podejmujących ewangelizację, współpracą między dziekanami, proboszczami i radami parafialnymi w koordynacji i realizacji działań ewangelizacyjnych, animowaniem i współtworzeniem wydarzeń ewangelizacyjnych w przestrzeni kulturalno-medialnej. Synod zaleca, aby powstawały zespoły ewangelizacyjne, w razie potrzeby wspólne dla kilku dekanatów. Zadaniem tych zespołów będzie podejmowanie różnorakich działań ewangelizacyjnych. W skład takiego zespołu powinni wchodzić przedstawiciele ruchów i stowarzyszeń z danego terenu. Podejmując posługę, członkowie zespołu zachowują charyzmat wspólnoty, w której trwają, jak również formację w niej przewidzianą. Powstawanie i działania poszczególnych zespołów ma koordynować Centrum Ewangelizacyjne. Synod zaleca, aby w każdej parafii organizowane były cykliczne rekolekcje ewangelizacyjne, których celem jest doprowadzenie ich uczestników do osobistego spotkania z Chrystusem, a następnie powoływania nowych lub umacniania już istniejących wspólnot duszpasterskich, by w ten sposób coraz bardziej urzeczywistniała się w poszczególnych parafiach posoborowa wizja Kościoła jako wspólnoty wspólnot. Ewangelizacja w środowiskach lokalnych. Środowiska lokalne związane z miejscem zamieszkania i zawodowe związane z miejscem pracy powinny być miejscem świadectwa wiary. Głównym zadaniem katolików przebywających w tych środowiskach jest promocja wartości chrześcijańskich i dialog w wielokulturowym społeczeństwie naszej epoki, który ma na celu tę promocję.
Grupy ewangelizacyjne powinny wspierać wszystkich wierzących w ich ewangelizacyjnej misji w świecie i w Kościele. Powinny one działać za zgodą właściwej władzy kościelnej. Należy promować grupy ewangelizacyjne w parafii, podkreślając, że nie chodzi o zastępowanie duszpasterstwa zwyczajnego, ale raczej o jego ożywienie, a także wprowadzanie ludzi do różnorakich posług duszpasterstwa zwyczajnego, takich jak udział w liturgii parafialnej, sakramentach, rekolekcjach, katechizacji. Przypomina się, że poprzez udział we wspólnocie ewangelizacyjnej lub duszpasterskiej wierzący może odkryć tajemnicę Kościoła jako wspólnoty i odkryć własną podmiotowość w Kościele. Ważna w tym względzie jest szeroko rozumiana współpraca środowisk i grup w dziele ewangelizacji i duszpasterstwa. Dzięki działalności grup duszpasterskich istnieje większa szansa otwarcia na inne osoby ze środowiska oraz na przyjęcie do grupy osób dotąd mało zaangażowanych i aktywnych religijnie, zobojętniałych religijnie, a nawet niewierzących. Małe grupy mogą działać tam, gdzie nie dociera duszpasterstwo zwyczajne. Środki społecznego przekazu. Środki społecznego przekazu, jeśli są właściwie używane, stanowią wydatną pomoc dla ludzi i mogą się przyczyniać do szerzenia i umacniania Królestwa Bożego. Synod zachęca duchownych i świeckich do posługiwania się środkami społecznego przekazu, zwłaszcza w przekazie zbawczego orędzia Ewangelii. Przypomina jednocześnie, aby duszpasterze odpowiedzialnie i z zaangażowaniem troszczyli się o to, aby przekaz medialny był zgodny z nauką Kościoła. Za przekaz informacji o wydarzeniach diecezjalnych odpowiedzialny jest rzecznik prasowy diecezji, który działając w ścisłym kontakcie z biskupem powinien zapewniać rzetelną informację o sytuacji w diecezji oraz podtrzymywać harmonijne kontakty ze wszystkimi mediami. Rzecznik powinien także monitorować informacje dotyczące diecezji, jakie ukazują się w mediach, także tych niezależnych od instytucji kościelnych. Synod zachęca do utworzenia biura prasowego diecezji. Pracownikami biura powinny być osoby odpowiedzialne za przekaz medialny zarówno w zakresie merytorycznym, jak i technicznym. Zadaniem biura byłoby koordynowanie przekazu informacji i szeroka współpraca z mediami katolickimi i świeckimi. Zachęca się, aby duchowni i świeccy współpracowali z istniejącymi lub działającymi na terenie diecezji stacjami telewizyjnymi i radiowymi, czasopismami oraz portalami informacyjnymi w przekazywaniu ważnych dla diecezji, dekanatów i parafii wydarzeń. Udział duchownych i osób zakonnych w audycjach radiowych i telewizyjnych może odbywać się jedynie zgodnie z aktualnymi normami Konferencji Episkopatu Polski i zarządzeniami biskupa. Wierni świeccy, którzy mają występować w mediach i reprezentować daną wspólnotę katolicką, powinni wcześniej uzyskać zgodę jej duchowego opiekuna, na przykład proboszcza, wikariusza, asystenta kościelnego i tym podobne. Zaleca się duszpasterzom dołożenie starań, aby znajdujące się w diecezji środki społecznego przekazu transmitowały msze święte, nabożeństwa i ważne uroczystości religijne z myślą o wiernych, którzy z powodu stanu zdrowia lub innych okoliczności nie mogą w nich uczestniczyć. Synod zachęca duszpasterzy do prenumerowania kolportażu i zachęcania wiernych do czytania prasy katolickiej. Szczególną uwagę zwrócić należy na propagowanie tygodników katolickich Niedziela i Gość Niedzielny, współredagowanych przez redakcje diecezjalne. Synod zachęca, aby parafie wydawały gazetki, biuletyny lub informatory parafialne tworzone przez przygotowane i odpowiedzialne zespoły redakcyjne. Źródłem informacji o aktualnych wydarzeniach w kościele diecezjalnym jest także diecezjalna strona internetowa. Za jej techniczne prowadzenie i aktualizowanie odpowiedzialne są osoby powoływane przez biskupa. Synod zaleca organizacjom katolickim i wspólnotom duszpasterskim tworzenie własnych stron internetowych. W realizację tego zadania powinny być zaangażowane zarówno osoby duchowne, jak i świeckie. Synod zobowiązuje każdą parafię do posiadania poczty elektronicznej. Zadaniem proboszcza lub wyznaczonej przez niego osoby jest codzienna obsługa elektronicznej skrzynki pocztowej. Zaleca się parafiom, duszpasterstwom, ruchom i stowarzyszeniom oraz poszczególnym wiernym korzystanie z kanałów mediów społecznościowych jako nowej przestrzeni do głoszenia dobrej nowiny. Istnieje konieczność nieustannego edukowania wiernych, aby w sposób odpowiedzialny korzystali ze środków masowego przekazu, umiejętnie wykorzystywali je jako miejsce ewangelicznego świadectwa oraz w razie potrzeby sprzeciwiali się propagowaniu w nich treści moralnie złych i obrażających uczucia religijne. Szczególną troską w tej edukacji należy objąć dzieci i młodzież. Zaleca się organizowanie szkoleń i warsztatów oraz pogłębianie formacji osób zajmujących się tworzeniem lub redagowaniem treści medialnych na poziomie diecezji, parafii oraz ruchów i stowarzyszeń katolickich. Synod zaleca powołanie duszpasterza ludzi mediów, którego zadaniem byłaby integracja środowiska ludzi pracujących w różnego rodzaju środkach masowego przekazu oraz troska o ich dobro duchowe. Coraz większa popularyzacja nowych mediów nie może przesłonić duszpasterzom i świeckim wielkiego znaczenia tradycyjnych narzędzi i środków przekazu kultury, informacji i ewangelizacji. Synod zaleca duszpasterzom troskę o istniejące biblioteki parafialne, grupy teatralne i katolickie zespoły muzyczne promujące sztukę i kulturę chrześcijańską. Zaleca się także, aby parafie obejmowały patronatami i wspierały wydarzenia kulturalne promujące wartości ewangeliczne. Ośrodki rekolekcyjne. Diecezja prowadzi ośrodki rekolekcyjne, działają one zgodnie z zatwierdzonymi przez biskupa statutami. Odpowiedzialnym za każdy ośrodek rekolekcyjny jest ustanowiony przez biskupa dyrektor. Do jego zadań należy troska o sferę materialną i dostosowanie standardów i warunków mieszkaniowych do prowadzenia działalności rekolekcyjno-ewangelizacyjnej. W trosce o dobro duchowe dzieci, młodzieży i dorosłych Synod zaleca organizowanie w ośrodkach diecezjalnych rekolekcji przygotowujących do świadomego przyjęcia sakramentów świętych. Synod zaleca wypracowanie metod współpracy diecezjalnych ośrodków rekolekcyjnych z Centrum Ewangelizacyjnym Świętego Augustyna w celu włączenia się w organizowane w diecezji cykliczne rekolekcje ewangelizacyjne.
Synod zaleca, aby każdy z ośrodków zaproponował własne formy współpracy z zainteresowanymi grupami ewangelizacyjnymi, by móc jak najaktywniej włączyć się w misję ewangelizacyjną Kościoła lokalnego.